Którym poparcie dla partii politycznej jednej, czyli dla konpederastów, zbiega się z wysokością poparcia dla głównego konpederasty, czyli tej okrągłej jak pączek spasionej mordy Mentzena. No naprawdę ten pustogłów, ten matoł Nawrocki nie ma nic do powiedzenia. Nic do powiedzenia. To jest, on sam siebie najlepiej określił, prawda? On nic nie uważa. No i taka jest prawda. To jeżeli konpederaści wykonają pierwszy krok, a PiS im w tym pomoże, bo uzna, że nawet oni z taką safandułą, z taką pierdułą i bezmózgiem jak Nawrocki nie są w stanie już wytrzymać, może dokonać się mała detonacja.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, cudowny, wspaniały kolejny dzień tygodnia. Piękne słońce, cieplusieńko, marzec, jeszcze kalendarzowo nie wiosna, ale przecież naprawdę to już chyba wiosna. Aż chce się żyć, chce się żyć, drodzy Państwo, aż do momentu, w którym nie zajrzy się na najnowsze badania sondażowe dotyczące poparcia dla partii politycznych oraz dla kandydatów na prezydentów, bo wtedy mina nam rzednie. Co wynika z tych badań? Mówiąc najprościej i najdosadniej jak się da, wynika coś bardzo smutnego. Otóż, drodzy Państwo, z owych danych przedstawianych przez sondażownię wysnuć można jeden, jedyny wniosek i myślę, że on jest bardzo właściwy. Otóż, mówię to z pełną odpowiedzialnością, wygląda na to, wszystko na to wskazuje, że co piąty Polak jest neonazistą, faszystą, antysemitą, ukrofobem i dalej mogą sobie Państwo dodawać, dodawać, dodawać homofobem. No, tak wynika z tych badań. Dlaczego? Dlatego, drodzy Państwo, że po raz pierwszy w historii mamy do czynienia z momentem, w którym poparcie dla partii politycznej jednej, czyli dla konpederastów, zbiega się z wysokością poparcia dla głównego konpederasty, czyli tej okrągłej jak pączek spasionej mordy Mentzena, tego neofaszola. I Konfederacja, i Mentzen mają w tej chwili 20 z małym plusikiem procent poparcia. Państwo zapytają, no ale dlaczego to jest takie groźne? Otóż dlatego to jest takie groźne, drodzy Państwo, że w tej sytuacji mamy bardzo jasną deklarację. Proszę zobaczyć na inne wyniki, co się dzieje w przypadku poparcia dla tego debila z IPN-u, tego Alfonsa Adolfa Nawrockiego, tak? Tego półmózga z siłowni, tego mięśniaka, karka, który stał na bramkach w nocnych klubach. No, jasno wynika z tych badań, że o ile tam PiS popiera, nie wiem, 31% powiedzmy, 30%, no to on już nie może liczyć na takie poparcie, na jakie liczy partia kaczystów, prawda? Tylko na sporo jednak, mimo wszystko, mniejsze. Proszę spojrzeć na Rafała Trzaskowskiego, który zbiera tam, nie wiem, około 35-7% powiedzmy. To jest wciąż dużo większe poparcie, mniej więcej o 8 do 10% niż zbiera obecnie Platforma Obywatelska. A to oznacza, że są przepływy pośród elektoratów, które polegają na tym, że no, część lewicowych i skrajnie lewicowych kandydatów poza wszystkim jest w tej chwili na marginesie, tak? Bo elektorat wie jedno, że trzeba zagłosować na Trzaskowskiego, mimo całej sympatii i szacunku, nie wiem, dla Biejat, dla Adriana Zandberga, bo tylko w ten sposób można dać odpór tej neonazistowskiej fali, która przelewa się przez całą Europę. No więc Trzaskowski gromadzi centrum, gromadzi lewą stronę i gromadzi, podejrzewam, też ciut, ciut tych wykształconych konserwatystów, dla których konserwatyzm to nie jest klęczenie co niedziela w domku z dziwną antenką, z dwoma patykami na dachu. Stąd też i to jego właśnie poparcie, takie poparcie zdroworozsądkowe, można byłoby powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o Mentzena i konfederastów, to jest to, drodzy Państwo, poparcie już w tym momencie fanatyczne. To nie tak, że jakaś gówniarzeria, która pierwszy raz będzie brała udział w wyborach, odda swój głos na Mentzena, bo im powiedział, że nie będą płacić podatków ani ZUS-u, jak on zostanie prezydentem i inne androny. To jest, proszę Państwa, mniej więcej pochód, tak jak bywały te NSDAP z pochodniami. To są bojówki, widzieliśmy, jak biją niewinnych ludzi, którzy śmią demonstrować przeciwko bajdurzeniu tych neofaszoli na wiecach Mentzena. To się naprawdę dzieje, to się już wydarza. Dlaczego to jest dalej takie niebezpieczne? Otóż dlatego, proszę Państwa, że to jest tak zwany twardy elektorat. I teraz, żeby skały rały, to oni i tak, i tak, co im by Mentzen nie powiedział i czego by już do 18 maja nie zrobił, to oni i tak wyjdą w niedzielę wyborczą i pójdą do urn i krzyżyk postawią właśnie przy jego nazwisku. Co to realnie oznacza? Oznacza to, drodzy Państwo, ni mniej, ni więcej, że przepływ elektoratu, czyli te 20% plus wszystkich tych, którzy są rozczarowani do głębi, bo nawet dla tradycyjnego wyborcy PiSu Nawrocki to po prostu jakiś debil, jakiś półmózg, jakiś osiłek, który no, aż nie wypada, żeby coś takiego, takie indywiduum było na najważniejszym stołku w Pałacu Prezydenckim, więc nawet część z nich z drugiej strony powie, no ten Mentzen w sumie tak, no Ukraińcy mnie wkurzają, tych Rzymian przez samo rzecz to u mnie w domu nigdy się nie lubiło. Podatków, no to ja bym nie chciał płacić, no bo nikt ich nie lubi płacić. Ja nigdy od tego państwa nic nie dostałem poza 800 plusem. No i co? No a ten ZUS, no to jaki jest, każdy widzi, a to, że nie będę miał emerytury, to będę myślał o tym później, prawda? No to jest takie mniej więcej myślenie, w związku z czym ja się bardzo boję, że do tych 20, 21% dojdą jeszcze te procenty, które będą zniechęcone tym, że no naprawdę ten pustogłów, ten matoł Nawrocki nie ma nic do powiedzenia. Nic do powiedzenia. To jest, on sam siebie najlepiej określił, prawda? On nic nie uważa. No i taka jest prawda. To był jedyny moment szczerości u tego półmózga, któremu jego sztab wyborczy nie zdążył napisać, co ma dzisiaj powiedzieć, jaki ma być ten jego przekaz dnia i co on tak naprawdę myśli. Tak więc mnie niepokoi jedno, że konfederaści i Mentzen idą śladami swojej neofaszystowskiej, nawiązującej wprost do tradycji nazistowskiej AfD, Alternative für Deutschland, z którą tworzą koalicję w Parlamencie Europejskim. I to są mniej więcej te same liczby. Tylko Polska to nie Niemcy. Nie Niemcy, gdzie jednak wbijanie do łbów przez ostatnie 80 lat, czym był nazizm i hitleryzm, zrobiło swoje. Tam jest jednak no, myślenie bardziej pragmatyczne i proeuropejskie przede wszystkim i jest dużo więcej tolerancji. No tak ich wychowano i tym lepiej dla tych, którzy zawsze obawiali się czołgów z krzyżami czy samolotów z białymi krzyżami wymalowanymi na skrzydłach, które bombardują miasta europejskie, prawda?
I teraz proszę zobaczyć, dlaczego ja się nie martwię o Niemcy, bo oczywiście wszystkie ugrupowania parlamentarne, które do Bundestagu się dostały, zapowiedziały już, że żadnych rozmów koalicyjnych, a przede wszystkim CDU nie będzie prowadziło właśnie z tymi neonaziolami. No i to jest dla wszystkich jasne. Po prostu oni są jak nosiciele choroby wenerycznej. No, to się przenosi naprawdę bardzo łatwo, mniej więcej jak żółtaczka i trzeba być cholernie ostrożnym, najlepiej w ogóle im rąk nie podawać. O tyle, drodzy Państwo, właśnie te 20% niemieckie Alice Weidel, czyli dziewczyny, która jest mniej więcej takim samym zakłamańcem jak Mentzen, bo jest lesbijką, bo mieszka z uchodźczynią ze Szwajcarii, mimo że głosi na co dzień co innego, to ona jednak ma ograniczone możliwości przez to wszystko. Mentzen ma tych możliwości więcej, bo za nim stoi nie tylko właśnie Konfederacja, która już przebiera nogami, czy będzie tym wielkim koalicjantem, czy nie, z PiS-em, oraz stoi Mentzen, który może być tym, który tych ultraprawaków, tych nacjonalistów pisowsko-konfederackich po prostu zjednoczy, bo co wynika dalej z tych badań, Państwo zapytają i ja Państwu powiem. A nie ma według tych najnowszych badań więcej partii w Sejmie. Nie ma. Nie. Ani lewicy, a Bogu dzięki nie będzie gumiaków PSL-u, a nie będzie też w ogóle trzeciej drogi jako całości, no bo oni potrzebują 8%, a tam balansują gdzieś około 6% mają w tej chwili na tej granicy. Nie będzie lewicy, nie będzie trzeciej drogi, no więc będzie Platforma Obywatelska. Gdyby wybory odbyły się dzisiaj, to by była Platforma Obywatelska, PiS oraz Konfederacja. PiS plus Konfederacja, drodzy Państwo, to razem 50% głosów. 30% głosów przypadłoby bowiem w udziale Platformie Obywatelskiej. I Państwo wiedzą, co to znaczy. Mentzen u steru od maja, jak sprawy źle się ułożą, to wcale nie jest takie niemożliwe, niestety. No a później właśnie nasz prezydent, wasz premier, tak jak to kiedyś było. Nasz prezydent z Konfederacji, a wasz premier z Prawa i Sprawiedliwości w wielkiej koalicji ultraprawaków, którzy będą mieli być może nawet 2/3 głosów, dzięki czemu będą mogli zmienić w tym kraju konstytucję na taką, jaką już rządy takie faszyzujące w Polsce zmieniły, prawda, w latach 30., kiedy to doskonałą, proeuropejską, genialną do dziś Wspominaną z wielkim szacunkiem ze względu na ówczesne zapisy konstytucję marcową zamieniono na autorytarną konstytucję kwietniową. Ja wiem, Państwo pomyślą i powiedzą, że ja wyciągam zbyt daleko idące wnioski, ale proszę zobaczyć, co się dzieje. Wtedy też były ONR-y, wtedy też chodzili z mieczykami w klapach po mieście, wtedy też byli pałkarze rozganiający demokratycznych demonstrantów, etc., etc. Polacy są o tyle głupim, beznadziejnym narodem, że nie wyciągają nigdy, jeszcze to się nie zdarzyło, wniosków z własnej historii. Czym się ta historia lat 30. rządów sanacji skończyła? Berezą kartuską, a więc obozem koncentracyjnym stworzonym dla opozycji, dla socjalistów, dla komunistów, dla PSL-owców i dla wszystkich innych, którym nie podobał się ówczesny ustrój. A czy to jest realna groźba? Moim zdaniem, jeżeli konpederaści wykonają pierwszy krok, a PiS im w tym pomoże, bo uzna, że nawet oni z taką safandułą, z taką pierdułą i bezmózgiem jak Nawrocki nie są w stanie już wytrzymać, może dokonać się mała detonacja tuż przed wyborami, czyli powiedzą wszystkie ręce na pokład, nie mamy szans na Nawrockiego, szczególnie w drugiej turze, więc oto my jako PiS nie mamy innego wyjścia i popieramy Mentzena. Taka wolta jest możliwa. Kaczor zrobi wszystko dla przyszłego przywództwa, właśnie bycia takim naczelnikiem państwa, co mu się zawsze marzyło. Smutne, ale prawdziwe. Mam nadzieję, że Państwo aż tak bardzo nie wpadli w minorowy nastrój i że zostawią mnóstwo komentarzy, jak zazwyczaj, jeszcze więcej subskrypcji i łapek w górę. Wszystkiego dobrego, mimo wszystko.
checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.